Przestań skrzypieć, proszę cię. Tak więc ogólnie, no siema, chciałem troszeczkę ten filmik inaczej nagrać, aczkolwiek na początku chciałem wymienić baterię w UPS-ie, ale po jego autoteście się jednak mu odwidziało, przez co baterie jednak nie są do wymiany. Ale to mi się trochę plany posypały, ale to i tak ten film w końcu nagram, bo halo, w końcu na niego czekacie. Jeszcze uprzedzając wszystkie pytania, bo dostaję masę pytań, co to jest, dlaczego ja mam ten, co to jest za godzina, jak ja to ustawiłem, co to jest, dlaczego i tak dalej. Otóż to jest dodatek do Chrome, nazywa się on Momentum i nie, to nie jest tapeta, bo bardzo dużo ludzi myśli, że to jest tapeta na ekran. Możecie sobie takie coś zrobić Rainmeterem, jest tam taka jakaś opcja do zrobienia zegara na ekranie i jeszcze takich innych fajnych feature'ów, ale to jest po prostu dodatek do Chrome i widzicie tutaj godzinę. Możecie sobie ustawić własny nickname i wam się to tutaj fajnie wyświetla, jakieś mantry są i tak dalej. Więc uprzedzając pytania, już chyba wiecie, co to jest i błagam, nie pytajcie się mnie o to. Aczkolwiek ostatnio tak sobie, no i ostatnio, to znaczy jakiś miesiąc temu, sobie tak w ogóle postanowiłem, może by sobie kupić jakiś taki, wiecie, prosty, mały komputer, aby, wiecie, móc nagrywać jakieś poradniki dla was, bo bardzo dużo ludzi po prostu chce jakieś poradniki, jak sobie jakiś prosty serwerek u siebie w domu postawić. A że ja niestety już własnych serwerów nie mam tutaj u siebie w domu, bo wszystkie są przeniesione, to postanowiłem, że sobie kupię coś nowego. I wiecie, co kupiłem? Tak. To jest następny Dell SFF. To jest dokładnie model 7010. Mam nadzieję, że wam się to tutaj fajnie jakoś wyostrzy i proszę, nie, no halo, kamero, proszę. Dobra, musicie mi uwierzyć na słowo. To jest Dell 7010, wersja USFF, czyli to jest jeszcze mniejsza wersja w porównaniu do tego mojego komputerka, który sobie tutaj stoi i są te trzy ekrany do niego wpięte. I postanowiłem sobie, że będę po prostu na nim instalować, nie wiem, jakiegoś Linuxa, czy nie wiem, Windowsa choćby i nawet i po prostu wam nagrywać poradniki, jak sobie coś takiego postawić u siebie w domu, czy tutaj na przykład, nie wiem, jakiś serwer na strony internetowe, nie wiem, czy to, nie wiem, no cokolwiek będziecie po prostu chcieli. Ogólnie ostatnie wyniki ankiet, które przeprowadziłem na Discordzie, jak i w karcie społeczność u mnie na kanale, odpowiedziało jedyne 15 osób, więc jeżeli chcecie, to tutaj macie w karcie dwa linki do ankiety, którą bym dość prosił o wypełnienie. I jedna osoba tam napisała, że bardzo by chciała zobaczyć, pozdrawiam, pozdrowienia do tej osoby, chciałaby zobaczyć, bo ja za dużo rzeczy tnę. Czy nie wiem, jak na przykład coś zainstalować, ja to robię i po prostu wam tego nie pokazuję. Więc okej, będziecie widzieli. Tak więc dzisiaj sobie po prostu zamontujemy do tego komputerka dysk SSD, bo sobie zamówiłem taki najtańszy. Nie zrobiłem tego i w ogóle on już tydzień leży u mnie, a nie miałem czasu po prostu się zabrać za nagranie tego, więc dopiero nagram to teraz.
I zainstalujemy sobie na nim Ubuntu, bo chcę się trochę nim pobawić i wam pokażę, jak to wygląda i co z tym dalej można zrobić. A i w ogóle w komentarzach możecie pisać, bo oczywiście tak jak widzieliście, mój ten SFF jest pomalowany, więc możecie pisać w komentarzach, co bym prosił, na jaki kolor mam tego pomalować. Mam trzy opcje, albo następny pomarańczowy, albo zielony, albo żółty, ale w takich odcieniach takich mocno oczojebnych i dajcie znać, na jaki kolor byście by go chcieli, abym go pomalował. Oczywiście chodzi mi tylko o tą samą kratkę, bez tego tutaj frontu. Aczkolwiek przydałoby się go trochę odnowić, bo jednak tu jest taki, wiecie, troszeczkę taki trochę zarysowany i nie wygląda to jakoś estetycznie, ale hej, kosztował mnie 250 zł. Jakby doliczyć do tego SSD, to ja mam taki komputerek za 400 zł z Intel Core i5 3470S. By the way, w szufladzie mam bez S-a, może go tutaj wrzucę, jeżeli będziecie chcieli. Chociaż nawet nie wiem, czy by się uruchomił. 8 GB RAMu w dwóch różnych kościach, no i bez dysku i bez napędu, bo tutaj widzicie po prostu, że jest dziura, nie? Ale szczerze, to i tak jest naprawdę fajny sprzęt na początkowy serwer. W ogóle pomijam fakt, co miałem jako pierwszy, w ogóle macie tu w kartach w poprzedni film, gdzie mówiłem, jaki sobie serwer na sam początek kupić. I szczerze, to już jest całkiem fajny sprzęcik, więc jeżeli chcecie, to zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję, jeżeli jesteście zainteresowani, co ja na tym będę mógł postawić i może akurat ktoś z Was też będzie chciał, więc będzie fajny poradnik, nie? Dobra, a ja w końcu może odpakuję ten SSD, bo już mnie do szału doprowadza, że on jest jeszcze zapakowany od tygodnia. Dobra, tak więc w końcu może sobie otwórzmy samą paczkę, co ja tam w ogóle sobie kupiłem. Tutaj widzicie ładnie Dell, w ogóle dla porównania mogę wam dać telefon. To jest iPhone 8, jak on jest, jak wygląda różnica między PC-tem a telefonem. No szczerze, naprawdę, to jest naprawdę mały komputer, w ogóle widzicie moją dłoń, jaki on jest, no w miarę mały, aczkolwiek to jeszcze nie jest najmniejsza wersja, jaka jest dostępna, bo jeszcze jest Lenovo na przykład Tiny, który jest mniej więcej taki chyba, czy nawet coś takiego. I to samo na przykład ma Dell, ale on się nazywa chyba Micro. Nie wnikam, czemu to się tak nazywa, no ale halo, to jest takie maleństwo. Więc dobra, tak więc oczywiście nie byłbym sobą, gdyby sobie czegoś troszeczkę więcej nie zamówił. Tak więc po samym wyjęciu papierologia idzie out. Kupiłem sobie dwa przewody DisplayPorty, bo troszeczkę mam mało ostatnio kabli, a zawsze ich miałem dość dużo. Oczywiście tutaj sam SSD. Nie wnikajcie, dlaczego ten po prostu był najtańszy, taka 256 GB wersja. Aczkolwiek ja go i tak potrzebuję do jakichś, wiecie, prostych testów, czy jakichś prostych, do jakiegoś takiego systemu, to nie musi być jakoś nie wiadomo jak wydajne. Dobra, tak więc zamontujmy w końcu cholera ten dysk, bo w końcu chciałbym go sobie, wiecie, zainstalować na nim to Ubuntu, bo chcę się, wiecie, tak normalnie nim pobawić na takim zwykłym komputerze, a nie chcę go instalować, wiecie, na moim głównym, to sobie po prostu go na tym zainstaluję, pokażę wam przy okazji, jak sobie zrobić na niego Proszę, nie piszcie mi teraz. Po prostu wiecie, chcę wam też pokazać, jak go zainstalować. Jezu, jakie to jest lekkie. No, to jest leciutkie jak nie wiem, ale szczerze, nawet jakby coś, to halo, na tym komputerku i tak nic takiego nie będzie. Więc pomijając, już może samo otwarcie tego komputerka to jest naprawdę bardzo proste. Aczkolwiek ten model, który sobie kupiłem, był lekko wgięty od tej strony. W ogóle moja teoria jest taka, że jak one sobie, wiecie, po prostu leżały jeden na drugi, to po prostu cała paleta mogła oberwać. Musiałem go odgiąć. No, a tak widzicie go w środku. Ja już go w ogóle wyczyściłem jakiś czas temu. W ogóle widzicie, tutaj te kable sobie latają. W ogóle jeszcze plan byłby taki, aby sobie tutaj kupić ten metal, który trzyma napęd, jak i sam dysk. Bo chciałem tutaj sobie napęd zamontować, ale to może... Szukałem na razie na jakichś aukcjach, ale nic takiego na razie nie da się zdobyć, przez co no po prostu jeszcze na razie to się wstrzyma. Aczkolwiek mam pewne obawy, jak ten dysk będzie się tu zachowywał, zwłaszcza że on nie jest tutaj właściwie nigdzie nie będzie przymocowany, to zaraz wam pokażę, jak ja będę miał na to patent. Bo głównie chodzi tutaj, wiecie, o jakieś zwarcia, by nie porobić, zwłaszcza że to jest metalowa obudowa. Chyba, nie, to jest plastik. Nie, tam, to żadna jakaś rewelacja nie będzie. W ogóle wypadałoby go przeczyścić, zmieniłem tutaj mu w ogóle pastę termoprzewodzącą, ale tu jeszcze widzę, że na wentylatorze trochę jest jeszcze syfu. No ale halo. To co? Podoba się? Ja już widzę, jak on będzie tutaj, wiecie, fajnie pomalowany. Serio, ja jestem ciekaw, jakie wy kolory wymyślicie. Możecie pisać, bo szczerze, ładniej to będzie wyglądać i będzie się tak, wiecie, dość mocno wyróżniał. Ale dobra. Teraz nie bardzo pamiętam, które złącze SATA jest ważniejsze, wiecie, tu są... Ogólnie w tych Dellach są dwa rodzaje wersji SATA, jest 3.0 i jest 2.0, aczkolwiek wydaje mi się, że ten był, który jest tutaj w ogóle wrzucony, o tu ten, to mi się wydaje, że to będzie SATA 2.0, który jest do napędu, a to będzie do dysku, więc po prostu podłączymy, a jak sobie go później wezmę i w Linuxie przetestuję, to będzie od razu, wiecie, wiadomo, że coś jest nie tak, że wypadałoby go przeciąć. No i szczerze, to byłoby tyle. Ja go chyba tutaj tak mniej więcej jakoś dam. Chociaż halo, ja go 3 razy przerzucę u mnie, u siebie w pokoju i on już będzie w całkowicie innym miejscu, no ale wiecie. No i wiecie, ogólnie tyle to zajmowało, nie? Więc serio, sam się zastanawiam, jakim cudem ja tak długo wytrzymałem. W ogóle tutaj widzicie fajną naklejkę, która by the way jest Intel Core i5. W takim maleństwie. Wyobrażacie to sobie, gdyby tutaj była i7 jakaś? Proszę, ostrość, kamero. O, perfekcyjnie. Więc dobra, ja go sobie podłączę go do monitora, do klawiatury i myszki i wam pokażę, jak przygotować, wiecie, pendrive'a do zainstalowania Linuxa.
Dobra, tak więc teraz sobie przygotuję mój pendrive, którego użyję do zainstalowania Linuxa na tym dysku. Posłuży mi mój pendrive, którego kupiłem tylko i wyłącznie po to, aby zaktualizować BIOSy w serwerach, więc w końcu go wykorzystam do czegoś innego niż do BIOSu, więc no wiecie. Ja ogólnie korzystam z programu, który widzicie, nie, tutaj, nie tu. Dobra, ogólnie programem, który ja Wam dość mocno polecam, to jest właśnie Rufus. Bardzo prosty program, wystarczy wybrać dwie rzeczy. To jest urządzenie, na którym ma Wam stworzyć urządzenie do bootowania, jak i sam obraz ISO, który musicie sobie pobrać. Ja mam w tej wersji, akurat tutaj mam Ubuntu wersja 19.10 jako desktop. Tutaj właściwie nic takiego nie musicie zmieniać, możecie sobie tutaj nazwać pendrive'a jak chcecie. No i po prostu klikacie start. Tutaj się Was pyta, czy ma coś pobrać z internetu, aby to było lepiej. No i pamiętajcie, że zostanie ten pendrive sformatowany, więc nie miejcie lepiej na nim żadnych plików. To może troszeczkę potrwać, więc zaraz wracamy, jak to się zrobi. Dobra, tak więc po samych już jakby 5,5 minutach to serio jest szybsze, zwłaszcza jeżeli macie na przykład jeszcze szybszy pendrive. Macie Ubuntu tutaj, o, to jest jakby dysk, to macie jakby zrobioną płytkę, którą wrzucacie do komputera i chcecie zainstalować system, tylko że w wersji na pendrive'a. Tak więc ja sobie to zamykam, usuwam bezpiecznie tego pendrive'a, by się nic czasem z tym nie stało i przechodzimy na drugi komputer, który już muszę jednak zmienić inaczej kadr i wiecie, jednak się to nie da zrobić, że instaluję ten system na innym komputerze i nie mam karty przechwytującej. Więc niestety będzie to nagrane kamerą, no ale trudno, chyba przeżyjecie. Tak więc nie traktujcie tego filmu jako, wiecie, jakiś mega poradnik, bo to i tak jest komputer, który jak na razie będę się na nim bawił po prostu na Ubuntu, bo chcę się jakby w całości przenieść na właśnie Ubuntu na parę dni i ewentualnie, nie wiem, może za tydzień wam nagram film, jak to wyglądało i jak to wyglądało, jakie były uciążliwe rzeczy i tak dalej. Może się z wami z tym podzielę. Możecie napisać w komentarzach. Jeżeli na przykład wy korzystacie właśnie z Ubuntu, to możecie dać znać, bo aczkolwiek ja osobiście sam bym wolał, nie wiem, Debiana, aczkolwiek Ubuntu jest bardzo fajne, bo jest no jednak dość ładnym systemem, zwłaszcza w tej najnowszej wersji. Ja sobie tu wybieram klawiaturę, jaka ma być. Instalację dajmy normalną, aczkolwiek nie wiem, czy by sobie nie dać... A dobra, ja go i tak potem przeczyszczę.
Tu dalej przechodzimy, wydaje mi się, że do wyboru dysku, co ja sobie zrobię ręcznie, bo już tyle razy jakby, wiecie, zainstalowałem Linuxa, że wolę to zrobić sobie sam, może za wysoka czułość trochę myszki, no ale trudno. Ja tu sobie zrobię partycję o wielkości 500 MB pod sam boot. Następną partycję sobie zrobię, nie wiem ile, 50 giga? Albo nie. No dobra, wystarczy chyba 50 giga. No halo, po co więcej? To będzie na zwykły system i cała reszta, albo dobra, zrobimy sobie jeszcze jedną i tu będzie 100 giga dla rzeczy home. 100 giga, 100 giga. I ostatnia taka moja, ale to już musi być logiczna, no nie wiem. Albo nie, dobra. Usuńmy sobie tą. I całość, wszystko, reszta cała, co została jako podstawowa i niech to jest home. I ja tak zawsze robię sobie partycję, wiecie, zależnie od dysku, jaka jest wielkość, zawsze daję 500 MB dla bootu, jakaś tam część dla systemu i cała reszta dla home. Swapa nie robię, halo, tu jest 8 GB RAMu, więc raczej wydaje mi się, że wystarczy. Nazwa użytkownika standardowo, o patrzcie, nawet kurde Ubuntu wykryło, jaki to jest komputer, ale ja sobie to nazwę po prostu, nazwa komputera dam Optiplex 7010. Chyba będę widział hasło jakieś proste, nie wiem, jak na przykład nick i hasła nie zgadzają się. Jak się nie zgadzają? To tak, nie dajemy automatycznego logowania. No i to właściwie <laughs> jest tyle. Zajęło mi to 3 minuty, aczkolwiek jedno jest plusem, że instaluję to z pendrive'a jeszcze na SSD i to serio będzie dość chyba szybkie. Ciekawe, jak ten system będzie się sprawować w takim normalnym użytkowaniu, wiecie, na co dzień. Aczkolwiek ja tu nie chcę instalować nie wiadomo, wiecie, jakich rzeczy, taki prosty komputer, nie wiem, do internetu czy coś takiego, to o Ubuntu myślę, że by się sprawdziło, aczkolwiek jak już wcześniej mówiłem, wolałbym Debiana, bo z Debianem jestem jednak taki trochę bardziej bliski, więc szczerze mówiąc, jeżeli będziecie chcieli, to zrobię wam to, pokażę wam, jak zainstalować na przykład Debiana w wersji z, wiecie, z całym GUI, bo jeżeli nie wiecie, to głównie sam Linux się instaluje właśnie bez GUI i to jest jedynie sam terminal i to jest wszystko, więc piszcie w ogóle w komentarzach, jakie byście chcieli poradniki do Linuxa, bo szczerze na tym komputerku myślę, żeby się to fajnie nagrywało, a was przy okazji czegoś się może fajnego nauczycie. Więc ja jestem chętny, jak coś, piszcie w komentarzach, będzie później fajne czytanie tego i wam odpisywanie.
No i widzicie, że w miarę to jakoś fajnie, szybko idzie. Aczkolwiek ja go sobie wezmę i przeczyszczę i sobie takie podstawowe jakieś pliki przeniosę na ten Ubuntu i zobaczymy, jak się to będzie sprawować i za tydzień Wam dam znać. No i widzicie, właśnie Linux się zainstalował. Wystarczy ponownie uruchomić komputer, no i ja oczywiście pendrive'a wyjmuję, bo już nam potrzebny nie jest i zobaczycie, jak szybko on się uruchomi, bo szczerze sam jestem tego ciekaw. No <laughs> i już się włączył, więc szczerze uznajcie, czy to jest szybko, czy nie. Windows wydaje mi się, że chyba nie ma z tym w ogóle Windows jakiegoś, wiecie, oj, tu nie chcę wysyłać informacji. Dobra, nieważne. No i właśnie zainstalowałem sobie Ubuntu na moim USFF-ie. Przez to, co jeszcze bym Wam tutaj chciał pokazać, monitor, system monitor i tutaj macie jakby cały komputer. Widzicie, 8 GB RAMu, swap się nawet sam zrobił. Nie wiem po co, jak i tak z tego raczej nie będę używać. No i mamy 4 rdzenie. Tutaj macie wykorzystanie przez sam system. Halo, ten system waży 10 GB. A Debiana wersji bez GUI mi osobiście się udało upchać na dysku, który ma 2,5 GB, więc szczerze, no jest różnica <laughs> chyba. Aczkolwiek to jest całe GUI, to jeszcze wszystkie programy, co jak po prostu wiecie, odinstalujecie, to szczerze możecie go bardzo sobie fajnie odchudzić. Tak więc to już byłoby wszystko. W ogóle zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tu Windows, tu Windows, to jest ten sam komputer, a tutaj mamy Ubuntu. Więc ja się nim trochę pobawię, dam Wam znać ewentualnie za tydzień, jak to wygląda. A Wy możecie w komentarzach pisać, co byście chcieli, wiecie, zobaczyć z jakichś poradników do Linuxa, czy coś takiego. No i oczywiście za tydzień lub może jeszcze w tym tygodniu uda, chociaż nie, teraz są święta, dobra, to nie. To po świętach zacznie się nagrywanie poradników dla Was. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli. I jeżeli ten filmik Wam się podobał, możecie tam na dole zostawić łapkę w górę. Zwiększcie mi te zasięgi, proszę. Zostawcie suba, jeżeli jesteście tutaj nowi. Mam nadzieję, że ten filmik nie był zbyt nudny, ale dosyć... Jedna osoba w ogóle napisała, że chciałaby filmiki, aby trwały po 20 minut i więcej. Aczkolwiek moim zdaniem nie jest to za dobry pomysł, bo jednak dość mało osób by widziało taki filmik w całości, przez co nie miałoby to sensu. Chyba że jakaś garstka ludzi, no ale to się zobaczy. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie. Jak Wam się w ogóle podoba moje stanowisko z trzema ekranami? W ogóle nie przypuszczałem, że kiedykolwiek w tym pokoju będą Będę miał komputer z trzema ekranami, jak ledwo co miałem tu jeden, ale to może wam to nagram za jakiś czas. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć. <laughs> Oczywiście, że działają skróty klawiszowe. <laughs> A, serio działają skróty klawiszowe z Windowsa. Jak Windows L na przykład na blokowanie, ale to jest ładne. To jest bardzo ładne. W ogóle rozwala mnie to, że tu jest po polsku, a kiedy się zalogujecie, to macie po angielsku, nie? To Linux ja ci uwielbiam. A tu macie dwa poprzednie filmiki. I tutaj zapraszam do subskrypcji. A i tu macie następny kanał. Mój drugi w sensie. Trzymajcie się. I cześć.